Silnik. Silnik jest sercem e, samolotu. Oddaję mikrofon.
Ja chyba, chyba będę mógł mówić bez mikrofonu, będzie mnie słychać? Bo co tu dużo mówić, bez mikrofonu łatwiej, łatwiej się mówi moim zdaniem. Zresztą to zależy, jak ktoś jest przyzwyczajony. No, tak jak pan powiedział.
Można do zdzielenia.
O, właśnie to jest najważniejsze narzędzie. To jest lewo, to prawo, tak, tak jest. To jest yy, o, super. Tak jak pan powiedział, no, silnik to jest serce samolotu. To, co tutaj było powiedziane, to jest, że tak powiem, nic by nie mogło działać bez tych silników właśnie. No, niestety, co tu dużo mówić, rzadko o tym się mówi. W sumie w Polsce nie ma dużo publikacji na ten temat. A co tu dużo mówić, to jest jedna z najważniejszych rzeczy w lotnictwie. No, taki drobny, drobny wstęp. Powiedzmy, wracając do tego, co było jeszcze przed wojną, no to co tu dużo mówić, rozwijano też własne konstrukcje, a przede wszystkim produkowano silniki na licencji brytyjskiej, też trochę czechosłowackiej, tam się trafiły jeszcze amerykańskie, były silniki z importu yy, też z Francji, yy, były silniki importowane też yy, na początku po odzyskaniu niepodległości z Austrii. Powiedzmy, to nie jest bardzo istotne w tej chwili, bo skupimy się na silnikach samolotów rolniczych, czyli tych produkowanych już po wojnie. Yy, no, co tu dużo mówić, po drugiej wojnie światowej polski przemysł był uzależniony od przemysłu radzieckiego. Produkowano głównie samoloty opracowane już w Z S R R, a co za tym idzie, wdrażano do produkcji napędy do tych samolotów. Bo to był taki, że tak powiem, prosty schemat. Pojawiał się samolot, który tutaj zaczynano produkować, samolot, śmigłowiec i pojawiał się do niego napęd. No, tu dużo mi łatwiej było produkować na miejscu niż yy, sprowadzać. Yy, więc tutaj, że tak powiem, yy, skupię się na czterech silnikach, czyli M jedenaście, A sześćdziesiąt dwa, yy, A I czternaście oraz P Z L trzy. Też początkowo yy, znany pod nazwą L I T trzy S. Nie mylić z L I T trzy, którą była, która to była wersja śmigłowcowa. Dobra, yy, kolejny slajd. Zaczynamy od, sądzę, można powiedzieć, najstarszego, czyli M jedenaście. Samolotu Szwiecowa. Śmigłowiec tego silnika pana inżyniera Szwiecowa. Tu mam ściągę jakby co. Który powstał w wyniku konkursu, który rozpisano w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku na następcę silników rotacyjnych do samolotu, do samolotów jakichś tam szkolnych, treningowych. No, co tu dużo mówić, w latach dwudziestych już silniki rotacyjne powoli, że tak powiem, odchodziły do lamusa. To były zresztą silniki na licencji francuskiej Laron, to był, on się nazywa M dwa, było radzieckie oznaczenie. Jego moc to było sto dwadzieścia koni mechanicznych. I co ciekawe, konkurs zakładał, że nowy silnik musi mieć co najmniej sto koni mechanicznych. No to jest ciekawe, bo To miał być następca, a niekoniecznie musiał mieć większą moc. No, w tym, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w wyniku tego konkursu pan Szwiecow opracował silnik o nazwie M sto. To była jego pierwotna nazwa, potem zmieniono na właśnie na M jedenaście. No, to nie był jedyny silnik, bo też był silnik M dwanaście konkurencyjny. Zresztą ta nazwa, tę nazwę, to, z tą nazwą trzeba bardzo uważać, bo silników o nazwie M dwanaście w Z S R R to było bardzo dużo i one będą jeszcze występować. Różne M dwanaście, które kompletnie nie mają związku z tym konkretnym. Do tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku były prowadzone różne testy, też porównania właśnie z tym silnikiem konkurencyjnym. No i wkrótce wprowadzono go do produkcji. M jedenaście. Tym, że równolegle jeszcze produkowano stare silniki rotacyjne, no co tu dużo mówić, do samolotów, które już istniały, pewnie też na wymianę, no. Siłą rzeczy to było, że tak powiem, konieczne. Pierwsza wersja produkcyjna to było M jedenaście A. No, potem powstały kolejne wersje B, potem wersja V. No i w największej liczbie egzemplarzy w okresie międzywojennym, no w latach trzydziestych, to była produkowana wersja G. Wypróbowano piętnaście tysięcy egzemplarzy w latach trzydzieści trzy czterdzieści. A w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku powstał prototyp wersji D, która była właściwie chyba jedną z najważniejszych wersji w kolejnych latach i też jedną z najważniejszych wersji produkowanych potem w Polsce. Tutaj może, żeby, żeby tutaj coś jakoś zobrazować, to jest obrazek tego silnika z Muzeum Lotnictwa. Ja mam taką prostą prezentację, tylko to są wizualizację tego, co gadam. I co my tutaj mamy? A, w Z S R R ten silnik wersji D produkowano do roku czterdziestego siódmego. I potem został zastąpiony przez, w produkcji przez silniki F R i F R jeden. A, a największą moc, jaką się udało uzyskać w oryginalnym silniku M jedenaście, był M jedenaście I o mocy dwustu koni mechanicznych. Dla porównania, na przykład y, pierwotny, yy, pierwotna wersja M jedenaście osiągała sto dziesięć koni mechanicznych mocy maksymalnej. Tutaj, żeby, że tak powiem też, jak już mamy obrazek, to też powiem od razu tutaj coś o tym silniku. Jak tutaj widać, to jest silnik pięciocylindrowy, gwiazdowy, chłodzony powietrzem. Zresztą wszystkie silniki, o których będę mówił dzisiaj, to są silniki gwiazdowe i chłodzone powietrzem. Yy, objętość skokowa to jest osiem przecinek sześć litra. Sto-, stopień sprężania w większości wersji wynosił pięć do jednego. Yy, co tutaj mam w ściądze? A, wersje, które zastąpiły tą D, wersję D, czyli to jest F R oraz F R jeden, to się niewiele różniły. Osiągały maksy-, maksymalną moc sto sześćdziesiąt koni mechanicznych przy tysiąc dziewięćset obrotów na minutę. Mm, a produkcja tych silników Z S R R trwa do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku i wyprodukowano sto trzydzieści tysięcy egzemplarzy.
Tutaj mogę pokazać kolejne obrazki, a tutaj są przykłady tam cylindru i yy, zamontowania tego silnika w samolocie po dwa. No, jeszcze jakiś inny obrazek. A, to jest przekrój z polskiej instrukcji silnika F R jeden, ale o tym za chwilę. I tym, że to nie jest wszystko, bo te silniki w Z R S R R jeszcze w latach trzydziestych stanowiły podstawę do wytworzenia bardzo wielu różnych innych konstrukcji, tak, różnych wariacji. Powstały wersje trzycylindrowe, siedmiocylindrowe, dziewięciocylindrowe. Nawet niektórych próbowano stosować do ładowania za pomocą sprężarki. No, zasadniczo nic z tego nie wyszło, ale potem na ich podstawie tych silników właśnie z tymi wieloma cylindrami, większą ilością cylindrów, opracowano serię silników M G, których wszystkie miały doładowanie za pomocą sprężarki, normalnej takiej sprężarki przepływowej, poza y, wersją M G jedenaście, który był odpowiednikiem zwykłego M jedenaście, też pięciocylindrową. Tyle, że no, ta właśnie, ta właśnie wersja nie miała doładowania, poza jednym wariantem, który miał sprężarkę Rutza, co jest, że tak powiem, ewenementem w przypadku silników lotniczych. Jedyny przypadek zastosowania sprężarki Rutza w lotnictwie, który kojarzę poza tym, to był silnik Whirlwind amerykański. Tylko że tamten akurat ta wersja została wprowadzona do produkcji, tutaj to było, że tak powiem, eksperymentalne. W ramach serii M G też przebudowano ten silnik na silnik rzędowy w którymś momencie. No, były różne dziwne pomysły. Budowano silnik osiemnastocylindrowy na podstawie tego malutkiego silniczka o mocy dziewięćset pięćdziesiąt koni mechanicznych. Ostatecznie jedyny silnik z serii M G, który jakkolwiek, że tak powiem, został wprowadzony do produkcji, a tu mówimy o liczbie kilkuset egzemplarzy, to jest M G trzydzieści jeden. Dziewięciocylindrowy i potem jeszcze M G trzydzieści jeden G, to było trzysta dwadzieścia koni mechanicznych. Potem powstał kolejny silnik o nazwie M dwanaście, który nie miał związku z tym, tym poprzednim silnikiem M dwanaście, w tym, że no, on miał być następcą jego, yy, następcą i modyfikacją silnika M jedenaście, w tym, że co tu dużo mówić, yy, nie wszedł do produkcji. Mm, co my tu dalej mamy? A, yy, a więc, że tak powiem, nie przedłużając kwestii produkcji i rozwoju tych silników Z S R R, to można przejść dalej do produkcji, o to jeszcze samolot z tym silnikiem, do produkcji tych, yy, tych silników w Polsce. I to jest dobra ilustracja tego, co powiem, bo yy, na przełomie lat czterdziestych i pięćdziesiątych wprowadzono do produkcji w Polsce samolot po dwa, pod nazwą C S S trzynaście. No i co tu dużo mówić, ten samolot był napędzany właśnie silnikiem M jedenaście, więc siłą rzeczy w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku wprowadzono do produkcji właśnie silnik M jedenaście W S K Rzeszów.
Wkrótce potem produkcję przeniesiono do Kalisza, W S K Kalisz, i tam produkowano też yy, o, yy, oprócz M jedenaście D też yy, M jedenaście F R oraz M jedenaście F R jeden. Z tym, że w niektórych polskich publikacjach silniki F, F R jeden i F R są określane po prostu zbiorczo jako F R. One tam się różniły kilkoma, kilkoma elementami osprzętu, to jest niewielka różnica, ale oznaczenia miały inne. Yy, co tu jeszcze można pokazać? A tutaj to też jest ciekawe. A, i mało znany fakt jest te, taki, że te silniki były produkowane też w W S K Wrocław. Który raczej się nie kojarzy z produkcjami, produkcją silników lotniczych, ale też, też, że tak powiem, one tam były prowadzone do, do produkcji. Tu jest wersja F R, yy, podstawowe dane techniczne. Yy, jak można zauważyć, yy, co zresztą jest częste w silnikach gwiazdowych, yy, kąt tłoków poszczególnych dla poszczególnych cylindrów był troszeczkę inny. No, to wynikało też z geometrii układu korbowego, gdzie był korbowód główny i boczne korbowody. No, wersja tutaj te F R ma, ma też większy stopień sprężania w stosunku do oryginalnej, bo pierwotna miała pięć do jednego, ta ma pięć i pół już. Mm. I większą prędkość obrotową też. Yy, co jeszcze? Tutaj mamy podstawowe wskaźniki operacyjne, czyli yy, moc, jeszcze jeszcze w kilowatach w sumie. To jest podstawowa jednostka obecnie. Dobra, tutaj nie, nie będę przedłużał też co do tego silnika, to będzie teraz kolejny. A, tu jest jeszcze, jeszcze obrazek z instrukcji samolotu C S S trzynaście dotyczący silnika, jako taka ciekawostka. O, i kolejny silnik A S Z H sześćdziesiąt dwa. Tylko że on ma, co tu dużo mówić, historię bardzo, bardzo długą. Tak naprawdę ten historia z tego silnika sięga jeszcze właściwie sprzed ponad stu lat. No, można by zacząć od silnika Wright R tysiąc osiemset dwadzieścia w zasadzie, ale można w zasadzie jeszcze zacząć wcześniej. Bo poprzednikiem tego silnika był Wright P jeden, cykl, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim. Potem powstał Wright P dwa, a potem kolejny powiększony to był Wright R jeden siedem pięć zero. To jest już oznaczenie, że tak powiem, typowo amerykańskie, stosowane w amerykańskich silnikach lotniczych. R to jest oznaczenie od słowa radial, czyli gwiazdowy. A tysiąc siedemset pięćdziesiąt to jest po prostu od objętości skokowej w calach. No, ten silnik Wright tysiąc siedemset pięćdziesiąt nie, powiedzmy nie do końca był udany i powstał jego następca trzy lata później, czyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym, czyli właśnie Wright tysiąc osiemset dwadzieścia. To jest ładny przekrój, to jest jakaś tam późniejsza wersja, ale obrazek ładny, ilustracja jest ładna. Yy, objętość skokowa tego silnika to jest no, praktycznie trzydzieści litrów, no dwadzieścia dziewięć tam z hakiem.
Yy, słucham? A z mocą to też jest yy, bardzo ciekawe, bo yy, pierwotne wersje to osiągały, nie wiem, czy tu mam ilustrację, tego nie mam ilustracji. Yy, pierwsze wersje osiągały tam no, pięćset siedemdziesiąt, powiedzmy pięć koni mechanicznych, to jest dla wersji pierwszej seryjnej. Yy, yy, ale z kolei już yy, seria F, tak, bo to pięćset siedemdziesiąt pięć to jest dla serii E, a seria F produkowana do czterdziestego trzeciego roku już była w stanie osiągnąć maksymalnie tysiąc koni mechanicznych, czyli prawie dwukrotnie więcej. Ale to ciągle nie było, że tak powiem, ostatnie słowo tego silnika, bo na przykład seria, yy, seria G o zwiększonym stopniu sprężania, bo pierwotnie miało było pięć przecinek jeden, a zwiększony stopień sprężania wersji G to było sześć przecinek dwa do sześć przecinek siedem, w zależności od, od wariantu tego silnika. Yy, osiągały już tysiąc dwieście koni mechanicznych, w tym, że one były dostosowane już do typowych benzyn ołowiowych, takich jak yy, od dziewięćdziesięciooktanowa dziewięćdziesiąt jeden na dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesięciopięciooktanowa albo nawet stuoktanowa. I co tu dużo mówić, co tu jeszcze? A wersja H pod koniec drugiej wojny światowej już osiągnęła tysiąc trzysta pięćdziesiąt koni mechanicznych. Ale to jeszcze ciągle nie jest wszystko. Yy, co my tu mamy? Teraz też największą moc osiągały wersje wojskowe. Tu mam zapisaną wersję pięćdziesiąt sześć, czyli R tysiąc osiemset dwadzieścia pięćdziesiąt sześć. Wersja wojskowa z benzyną stuoktanową osiągała tysiąc trzysta koni mechanicznych. Ale to jest ciągle, to jeszcze, ciągle, że tak powiem, nie jest koniec. Pod koniec drugiej wojny światowej były wersje wojskowe osiągające tysiąc trzysta pięćdziesiąt koni mechanicznych, a tuż po wojnie udało się osiągnąć tysiąc czterysta pięćdziesiąt koni mechanicznych, stosując benzynę sto na sto trzydzieści, czyli to jest taka zbliżona do współczesnej benzyny Avgas sto łamane przez sto trzydzieści. Ale to jeszcze ciągle nie było wszystko, bo wersja, wersja z drugiej połowy lat pięćdziesiątych już były w stanie osiągnąć tysiąc pięćset dwadzieścia pięć koni mechanicznych, a wersja um, R tysiąc osiemset dwadzieścia osiemdziesiąt dwa W A osiągała, uwaga, tysiąc sześćset siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych, stosując jeszcze dodatkowo układ wtrysku wody. Czyli można zauważyć, że ten silnik osiągał w ostatnich wersjach trzykrotnie większą moc niż w wersji, że tak powiem, pierwotnej. No. Co tu dużo mówić, to był udany silnik, ale miałem mówić o silniku A sześćdziesiąt dwa, mówię o silniku Wrighta. Czemu? Ten silnik wzbudził duże zainteresowanie w Z S R R. Komisja ze współudziałem pana inżyniera Szwiecowa w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku pojechała do Stanów Zjednoczonych i rozma-, rozma-, prowadzili rozmowy z firmą Wright. No i to skończyło się tak, że kupili licencję na ten silnik i kupili też początkowo sto pięćdziesiąt egzemplarzy do, tak powiem, prób na miejscu. I Ten silnik w wersji licencyjnej otrzymał oznaczenie M dwadzieścia pięć. No, co tu dużo mówić, pierwsze, pierwsze silniki złożone w Z S R R były zrobione z części amerykańskich. Pierwsze sto, potem kolejne sto to były części amerykańskie wymieszane z częściami już radzieckimi. Amerykanie byli na tyle mili, że przeskalowali, y, jednostki calowe na metryczne, więc, że tak powiem, to pozwoliło na, y, ułatwienie produkcji w Z S R R. No. Pierwszy wariant po prostu M dwadzieścia pięć osiągał siedemset piętnaście koni mechanicznych. Potem troszeczkę to zmodyfikowano, było M dwadzieścia pięć A o mocy siedemset trzydzieści koni mechanicznych. Potem było siedemset pięćdziesiąt pięć koni mechanicznych i na końcu się udało wersji M dwadzieścia pięć V w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym wyciągnąć siedemset dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. No, jeszcze teraz tych silnikach też testowano turbosprężarki pod koniec lat trzydziestych, no akurat z tego nic nie wyszło. No, ale pan, no co tam mam na kolejnym obrazku, ale to jakiś tam fragment silnika, to zaraz zobaczymy. Pan Szwiecow sobie zaczął kombinować, no bo sobie mówi, no nasze silniki nawet osiemset koni mechanicznych nie osiągają, amerykańskie już wyciągają tysiąc koni mechanicznych. No a więc postanowił po prostu podpatrzeć pewne rozwiązania, yy, z nowszych wersji, yy, silników R tysiąc osiemset dwadzieścia, żeby wykonać nową wersję silnika M dwadzieścia pięć. No, po prostu zastosowano nowe tam, no, no całą masę różnych nowych elementów, wzorując właśnie na silnikach, nowszych wersjach bodajże serii chyba F późniejszych, nie, przepraszam bardzo, wersji G, silnikach wersji G. Zastosowano też dwubiegową sprężarkę nowego projektu. No i tak powstał nowy, nowy silnik o nazwie M sześćdziesiąt dwa, czyli już nasz aż sześćdziesiąt dwa, tylko że M, M sześćdziesiąt dwa to było jakby stare oznaczenie, chyba od bodajże czterdziestego ósmego roku literkę M po prostu zaczęto zmieniać na y, inicjały konstruktora. No skąd on się wziął tam A S Z sześćdziesiąt dwa. Yy, co my tu dalej mamy? No i co tu dużo mówić, pan Szwiecow wprowadził te zmiany, które chciał i nagle się okazało, że silnik jest w stanie osiągnąć tysiąc koni mechanicznych. No. Potem powstała wersja z reduktorem, czyli M sześćdziesiąt dwa R, chyba w liczbie dziewięćdziesięciu dziewięciu egzemplarzy, nawet nie sto. A potem, już w trakcie drugiej wojny światowej, wersja M sześćdziesiąt dwa I R, która stała się już podstawą w zasadzie do dnia dzisiejszego produkcji. No, tyle co tu dużo mówić, ten silnik jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Test, Rosjanie testowali tam y, zamiast sprężarek y, mechanicznych, te sprężarki, y, turbosprężarki, też testo-, testowano w, y, wtrysk bezpośredni. Y, tutaj trzeba dodać, że y, o ile pierwotna wersja M sześćdziesiąt dwa miała sprężarkę dwubiegową, to potem w kolejnych wersjach R y, i E, i R zmieniono na jednobiegową.
Ten silnik, już nie powiedziałem, nie powiedział ostatniego słowa, potem silnik M sześćdziesiąt trzy powiększony, potem testowano silniki czternastocylindrowe, z których do produkcji wszedł M osiemdziesiąt dwa, który zresztą był produkowany jeszcze do lat pięćdziesiątych, ale powiedzmy to jest dygresja. Do Polski te silniki trafiły w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym wraz z rozpoczęciem produkcji samolotów Antonow An dwa. To prosty schemat, po prostu pojawiał się samolot, zapotrzebowanie na napęd i produkcja tego silnika. I produkowano te silniki początkowo w Rzeszowie, W S K Rzeszów, tylko że dosyć krótko, bo od sześćdziesiątego do sześćdziesiątego trzeciego roku. A od sześćdziesiątego pierwszego roku produkcja trafiła do W S K Kalisz i tam pozostała, można powiedzieć, już do dnia dzisiejszego. I produkcja w Polsce tych silników tak naprawdę no, obejmowała całą masę różnych serii. Najważniejsze tutaj, które wypisałem, to jest wersja, seria czternasta, seria piętnasta, a potem wersja szesnasta, która jest produkowana w zasadzie do dnia dzisiejszego i rozwijana. Standardem wtedy to była benzyna B dziewięćdziesiąt jeden łamane przez dziewięćdziesiąt pięć, ale od siedemdziesiątego czwartego roku zezwolono też na wykorzystanie standardowej, coraz bardziej popularnej benzyny sto łamane na sto trzydzieści, czyli taka mniej więcej jest już współczesny Avgas. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku opracowano drugi wariant silnika M, A sześćdziesiąt dwa I R w wersji M osiemnaście, czyli jak sama nazwa wskazuje, do, przeznaczone do samolotu Dromader. M osiemnaście Dromader. W roku dwa tysiące szóstym silniki te dopuszczono do wykorzystania benzyny bezołowiowej U L dziewięćdziesiąt jeden, a w dwa tysiące czternastym roku dopuszczono wykorzystanie też yy, benzyny samochodowej o liczbie oktanowej dziewięćdziesiąt pięć lub lepszej, w tym, że tutaj oczywiście to jest obwarowane przepisami. To nie są przepisy dotyczące tego silnika, tylko odgórne, czyli zakaz wykonywania na benzynie samochodowej lotów komercyjnych i też ograniczenie, ograniczenie wysokości lotu. Nie chcę skłamać, chyba to jest tysiąc osiemset pięćdziesiąt metrów, no coś koło tego. No to jest po prostu taki efekt, że benzyna samochodowa nie jest projektowana do działania na większych wysokościach. A w dwa tysiące jedenastym roku opracowano wersję z wtryskiem bezpośrednim i ona jest produkowana od roku dwa tysiące piętnastego. No, tu mogę pokazać kolejne obrazki tutaj z instru-, z, nie, ze spisu części. Tutaj mamy wał korbowy, nie, wał, wał śmigła z, z, z napędem reduktora.
Musimy się nagrywać. Czas
Ja się już spieszę, spieszę się. <laughs> Tu jest...
Czas to jest Czas to jest
No, Też w skrócie wiadomo, to jest tutaj głowica, wał korbowy, tutaj jest instalacja paliwowa W A N dwa, tutaj olejowa, tutaj Antonow A N dwa z tym silnikiem. O, tutaj można zobaczyć podstawowe dane techniczne tego, tego silnika. Jak można zauważyć, w zasadzie to jest silnik wielopaliwowy, mogący działać na wielu różnych typach paliwa. Yy, dobra. Szybko tutaj wskaźniki operacyjne serii szesnastej. Tutaj różne, że tak powiem, yy, warianty. Dobra, idziemy do kolejnego silnika, żeby... Dobra, bo już, już jest trochę mało czasu, widzę. Dobra, silnik M czternaście. To jest ładne, ładne zdjęcie, znaczy brzydkie zdjęcie, ale z ciekawą historią, bo z instrukcji tego silnika oryginalnej wzięte. I tak naprawdę silnik A I czternaście wywodzi się z konstrukcji do lekkich, z silników do lekkich samolotów z początku, znaczy z drugiej połowy lat czterdziestych, projektowanych przez pana Iwczenka. Na początku zaprojektował silnik M dziesięć, zwany też A I, A I dziesięć, potem pięciocylindrowy, nie wszedł do produkcji, potem był siedmiocylindrowy, znowu o nazwie M dwanaście. Potem też testowano z wersją sprężarki, też rozważano go jako następcę M jedenaście, ostatecznie nic z tego nie wyszło, ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku rozpoczęto pracę nad silnikiem dziewięciocylindrowym A I czternaście właśnie i prototyp powstał właśnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Był to silnik właśnie, jak już powiedziałem, dziewięciocylindrowy. Objętość skokowa dziesięć litrów, tam z hakiem, moc maksymalna dwieście sześćdziesiąt koni mechanicznych. Pierwsza wersja tego silnika, to jeszcze obrazek z tyłu, yy, wersja R z reduktorem, powstała też yy, wersja R A potem, wersja V, ale to była wersja dla śmigłowców. W wersji R F udało się zwiększyć moc do trzystu koni mechanicznych. Potem było R F P, yy, gdzie zwiększono prędkość obrotową i stało się to podstawą do kolejnej wersji rozwojowej tego silnika, oznaczonej jako M czternaście, już nie A I, tylko M czternaście, bo ona była dalej rozwijana przez biuro konstrukcyjne pana Wiedieniejewa. I w tych silnikach dzięki zwiększonej też prędkości obrotowej udało się też zwiększyć moc do czterystu koni mechanicznych. Dobra. Yy, no i tu mogą być kolejne obrazki. Do Polski te silniki trafiły w roku pięćdziesiątym siódmym, też wraz z produkcją samolotów Jak dwanaście, do których powiedzmy późniejszych wersji te, te samoloty były, te, te silniki były wykorzystywane. A od sześćdziesiątego piątego roku trafiły do samolotu dobrze znanego prawdopodobnie nam wszystkim, czyli do samolotu Wilka. Yy, początkowo to była wersja A I czternaście R, potem była wersja A I czternaście R A od sześćdziesiątego trzeciego roku. Yy, tutaj jest przykład rozwoju wersji serii trzeciej i serii szóstej, tu są tam przykładowe różnice. No, w serii, serii tego silnika R. Yy, Ważne daty. Rok siedemdziesiąty trzeci dostosowanie do benzyny sto na sto trzydzieści. Yy, yy, rok dwa tysiące szósty do dopuszczenia do benzyny U L dziewięćdziesiąt jeden. A w latach osiemdziesiątych też warto zaznaczyć, że rozważano produkcję silników M czternaście, tylko z większej mocy, jako napędu do samolotów Orlik, tylko że ostatecznie nam trafiły inne silniki. Yy, tutaj kolejny obrazek, yy, charakterystyka, charakterystyka wysokościowa. O, i tutaj dane techniczne, z, z silnik wersji R serii szóstej i y, podstawowe wskaźniki operacyjne. Dobra, to teraz szybciutko jeszcze silnik P Z L trzy, który wywodził się z silnika M dwadzieścia sześć, albo raczej potem oznaczonego A I dwadzieścia sześć, czyli też z biura, pana, biura konstrukcyjnego pana Iwczenki. Był to silnik śmigłowcowy, właśnie pierwszy silnik, typowo śmigłowcowy silnik produkowany w Z S R R o objętości skokowej dwadzieścia przecinek sześć litra. Pierwotnie objętość, ten pierwotnie stopień sprężania już był większy, czyli wynosił sześć przecinek cztery, a osiągana moc to było pięćset koni mechanicznych. To był pierwszy wariant. Wersja M dwadzieścia sześć G R F osiągała pięćset pięćdziesiąt koni mechanicznych, a potem pięćset siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Potem jeszcze go rozwijano jako A I dwadzieścia sześć V. No, powiedzmy, że mniej istotne. Wiem, że w Polsce te silniki, no tu mam niestety kiepskie zdjęcia, może będzie, może będzie ładniejsze coś, skądś tam. O. Te silniki potem trafiły właśnie do Polski wraz z produkcją śmigłowca S M jeden. Zresztą chyba była mowa o nim już wcześniej. I od pięćdziesiątego siódmego roku były wytwarzane w Rzeszowie. To był odpowiednik wersji A I dwadzieścia sześć V. Też czasami w publikacjach występuje jako A I dwadzieścia sześć W. No, to zależy tu od tłumaczenia, bo to powiedzmy oryginał był w innym alfabecie. No. Testowano też wersję reduktorową yy, o nazwie L I T cztery. A no właśnie, bo w Polsce on otrzymał inną nazwę, nie A I dwadzieścia sześć, tylko L I T trzy. Była też wersja L I T cztery z, z reduktorem, nie weszła do produkcji, a w drugiej połowie lat sześćdziesiątych wymyślono sobie, że można by spróbować ten silnik zastosować w samolocie. No i zrobiono wersję samolotową i dodano do tej nazwy L I T trzy literkę S, czyli S jak samolot, czyli L I T trzy do samolotów. No i on był przeznaczony do samolotu P Z L sto sześć Kruk. Samolot typowo rolniczy. Tym, że co tu dużo mówić, ten silnik w tej oryginalnej wersji osiągał sześćset piętnaście koni mechanicznych, ale nie wszedł do produkcji. Dopiero po drobnych zmianach był produkowany jako P Z L trzy S o mocy tylko sześćset osiem koni mechanicznych, czyli ciutkę mniej, kilka mniej. Powstała też wersja z reduktorem P Z L trzy S R, no R jak reduktor.
I mam zapisane, powstało czterysta czternaście egzemplarzy silnika P Z L trzy S i sto dwadzieścia dziewięć wersji S R. No i zasadniczo to by było na tyle. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że poza samolotami typowo rolniczymi u nas yy, yy, silnik A sześćdziesiąt dwa oraz też yy, P Z L trzy S trafiły do samolotu yy, D H C trzy Otter. To był samolot kanadyjski i w Kanadzie z powodu braku, powiedzmy, produkcji oryginalnych silników Pratt and Whitney postanowiono zastosować silniki polskiej produkcji. Taka ciekawostka. Dobra, więc zasadniczo tutaj, jako że mnie już popędzają, to jest, pokażę jeszcze inne obrazki. O, tutaj jest z broszury reklamowej schemat. Yy, o, tutaj akurat broszura anglojęzyczna jest. Yy, no i dane techniczne podstawowe i yy, wersję L I T trzy S, bo mówiąc szczerze, taką ładną ze wszystkimi danymi tabelkę znalazłem tylko do, do tej, tej pierwotnej wersji. Wskaźniki operacyjne, no i to jest koniec. Więc, że tak powiem, nie będę już przedłużał.
Bardzo dziękuję.